Dzień dobry Wam wszystkim. W poprzednim tygodniu omawiałam czasownik betalen, który oznacza płacić. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmiku, to serdecznie zapraszam Was do obejrzenia go na naszej stronie. Dziś omówię z Wami bardzo przydatny czasownik, mianowicie doen, czyli czynić, robić coś, angażować się w coś lub poświęcać się czemuś. Rozpoczynamy od czasu teraźniejszego. Z lewej strony umieściłam odmianę tego czasownika przez osobę. Zerknijcie zatem razem ze mną. Ik doe, ja robię. Jij doet, ty robisz. U doet, pan lub pani robi. Hij doet, on robi. Zij doet, ona robi. Het doet, ono lub to robi. Dla całej liczby mnogiej czasownik ten przybierze formę doen. Mam dla Was kilka przykładowych zdań. Znajdują się one z prawej strony. Zdanie pierwsze. Ik doe mijn huiswerk voor het slapen gaan. Robię pracę domową przed pójściem spać. Zdanie drugie. U doet het verkeerd. Eerst moet u het knopje indrukken en dan pas aan de hendel trekken. Robi to pan lub pani źle. Najpierw musi pan lub pani nacisnąć przycisk, a potem dopiero pociągnąć za uchwyt. Zdanie trzecie. Hoe lang doen jullie dit al? Jak długo to już robicie? A teraz przejdziemy do czasownika doen w czasie przeszłym dokonanym. Tak jak poprzednio umieściłam z lewej strony odmianę tego czasownika przez osobę. Zerknijcie zatem razem ze mną. Ik heb gedaan. Ja zrobiłem. Jij hebt gedaan. Ty zrobiłeś. U heeft gedaan. Pan zrobił lub pani zrobiła. Hij heeft gedaan. On zrobił. Zij heeft gedaan. Ona zrobiła. Het heeft gedaan. Ono lub to zrobiło. Dla całej liczby mnogiej czasownik ten przybierze formę hebben gedaan. Po prawej stronie mam dla Was kilka przykładowych zdań. Zdanie pierwsze. Zal ik dit nog doen? Nee, dat heb ik al gedaan. Czy mam to jeszcze zrobić? Nie, to już zrobiłem. Zdanie drugie. Waarom heeft hij gedaan alsof? Dlaczego on udawał? Doen alsof tłumaczy się na udawać. Zdanie trzecie. Wie heeft dit gerepareerd?
Dat hebben wij samen gedaan. Kto to naprawił? Zrobiliśmy to razem. DOEN w czasie przeszłym niedokonanym odmieniamy w następujący sposób. Ik deed, ja robiłem. Jij deed, ty robiłeś. U deed, pan robił lub pani robiła. Hij deed, on robił. Zij deed, ona robiła. Het deed, ono lub to robiło. Dla całej liczby mnogiej czasownik ten przybierze formę deden. I zgadnijcie, co można znaleźć po prawej stronie. Przykładowe zdania. Zdanie pierwsze. Hij deed de was gisteren. Zrobił wczoraj pranie. Zdanie drugie. Wat deden jullie gisteren zo laat nog? Co robiliście tak późno jeszcze wczoraj? I zdanie trzecie. Zij deden hun best om het huis op te knappen. Starali się odremontować dom. Je best doen tłumaczy się na starać się. Dat was alles voor vandaag. Bedankt voor jullie aandacht en doorzettingsvermogen. Ik wens jullie een fijne week toe en tot de volgende keer. Doeg!